Moi kochani, chyba mamy to, normalnie chyba mamy to. <clears throat> Czekałem z wami na to cały wieczór. Torba, ja widziałem łańcuszek. Możliwe, że srebrny. Dwie paczki biżuterii. Jeszcze nie sprawdzałem, co szumiało. Szumiało. Chcę to wam z wami sprawdzić, ale po resztę będziemy musieli chyba wejść do czołgu. Zobaczcie, to wszystko było w czołgu. Pamiętacie czołgi, to miejscówę? Czołgi wypchane, a jakąś bielizną. To właśnie przy czołgu leżała przed chwilą ta gwiazdka z PRL-u, prawda? Gdzie ta gwiazdka z PRL-u? Kurczę. Gdzie jest gwiazdka z PRL-u? Nie ma gwiazdy z PRL-u. Gdzie ją zostawiłem? Kurkowa. O, tutaj. No właśnie. I zacząłem zaglądać, wiecie, zacząłem zaglądać tutaj i widziałem pobite doniczki, piłkę do Euro z 2008 roku i zacząłem coś tak kurde podejrzewać, tam jakaś torebka, but i nie, i słuchajcie, i zacząłem obchodzić, taka była geneza tego znaleziska. Mówię, i zacząłem obchodzić, tutaj, potem tu zajrzałem i tam ta choinka i leżał ten kartonik. I ja mówię, słuchajcie, podejmę tą choinkę. I taki zegar, prawda, widzicie, leży. Ja poszedłem, taka była geneza tego, poszedłem tutaj, wziąłem normalnie ten kartonik, leżał tu, tam gdzie ten zegar, jeszcze musimy tą resztę wziąć od niego, bo się wysypało, wiecie? I patrzcie, i to jest ten karton. Wziąłem ten karton, masakra. Zobaczcie, ja już tu dalej nie chcę nic patrzeć. Zobaczymy to komisyjnie razem, może gdzieś w zaciszu, ale patrzcie, tutaj jest kosmetyki, to nie o to chodzi, ale wszystko trzeba sprawdzić, wszystko, bo jest jeden, patrzcie. Chociaż to może być, nie wiem, jak myślicie, komisyjnie, ale przygoda. Tylko na kanale takie przygody. Patrzcie, jeden, tu drugi, tu drugi, patrzcie. Jest coś? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, puste chyba. Coś może być, ale tutaj był otwarty ten trzeci i otworzyłem, zobaczyłem, a tu patrzcie, jakiś krzyż. To chyba jest srebrny. Ty ludzie, ale jadka. Teraz musimy to sprawdzić. Patrzcie, stary. Patrz, pisze jewelery, Bejrut, Kairo, Korosany. Korosany, jewelery, Bejrut, numer 710. Patrz, jest chyba próba tam. Ale jadka już srebro. Ta, srebro, ale jadka z Bejrutu jeszcze. Kurczę, ale faza. Ale faza, cicho, cicho. Sprawdzimy to, sprawdzimy to. A pierścień stary. Stary pierścień. Jest próbka. Srebrny, patrzcie. Srebrny, stary pierścień z listkami. Zrobię fotorelację potem na końcu. Bez oczka. Nie ma oczka na końcu, ale jest, takie listki ma. Patrzcie tutaj, ty. Ale jadka, co to jest? Pa, łańcuszek. Zerwany. Zerwany, opróbowany. 9 za 5.
Czy 525, ty. Tu pisz 925. Jest tu próba. Patrzcie, srebro wyrzucili. Srebrny, ale zerwany, czyli pójdzie na wagę, no nie? Na złom. Zbieram do kilo srebra. I będzie kilo srebra, nie? Ale co się kryje w następnych paczkach z biżuterią. Także kawałek srebrnego łańcuszka. I tu patrzcie, kolce, wszystko srebrne chyba jest, oni odłożyli. Ale jadka bez trzymanki. To też? Tu też jest srebrny na pewno, to. Z pewnością. Co to kurka jest? Nie wiem, a tu? Krzyżyk srebrny, bo już widzę próbę na nim. Srebrny depozyt był. Trochę sreberek. Srebrny, patrzcie, tu ma... Ta, dwie próby tu są. Srebrny krzyż. Patrzcie, jaki może być stary on. Ale fajny, taki zdobienia ma w ogóle. Fajny. Srebrny stary krzyż. Masakra. Ten kolczyk też pewnie srebrny, nie? No. No bank, bo widzę po kolorze. Tu już bicie jest srebrny. Także dobra, srebrny depozyt mamy. Mamy nasze sreberka. Potem to przejrzymy. Komisyjnie zrobimy te dwie paczki, ale tam trzeba wskoczyć będzie, wiecie. Tam trzeba będzie wskoczyć do środka. Dobra, czekajcie, żeby to się nie pomieszało. Tu mamy, tu mamy. I co jeszcze tu jest? Zobaczcie, także tu może być też biżuteria. Patrzcie, kluczyk, to już kolejny, bo tam już były klucze, 2, 3. Co tu jeszcze jest? Biżuteria tu może być. Patrzcie, takie fajne sianko na świeczki. Fajne. A, sianko można wyrzucić stare i nowy przedmiot, nowe takie szkło. Na trzy świece. Eleganckie, mieli. Co jeszcze? Kuda. Kłódki nie wiem. Made in Poland, stara kłuda. To nie mosiężna? Ty, ona jest mosiężna chyba. Ja ją biorę, bo ona może być mosiężna kłódka stara. Bo ona tak na to brązowo poszło. Nie wiem, zobaczymy. Weźmiemy ją na razie. Zobaczcie pod tym. Wszędzie tutaj jest... O, co tu jest, ty? A zaraz to sprawdzę. Stare lampki, pa, stara klisza. Tu na niej będzie film, jak dojść do skarbu. Patrzcie, jest. Jest stara klisza. Tu na niej będzie jak dojść do skarbu. Ja ją wezmę. Klisza numer 6641, zapamiętajcie. Dobra, mamy dane już. Sprawdzimy, czy świeczki są. Patrzcie. Od razu można świeczki włożyć, no widzisz? Tak, tak, i klisze. Śmietnikowi artyści. Dobra, i zobaczmy to. Zobaczmy, co tutaj jest. Cicho, nikt nas nie... A, tam jest film DVD jakiś. O! Ile filmów! Ale jadka. Zobacz ty. Ja ci pokażę.
Patrz, ile filmów. O, mikrofilmy. Wszystko pełne. Wszędzie są filmy jakieś tajemnicze. Pfeiffer. Co tu pisze? Pfeiffer? Pfeiffer. Pfeiffer, ty. I cały film taki. O Pfeifferze. Tu też jest. Wszędzie są te mikrofilmy. Dobra, bieri je. Nie wiem, co to jest. Ale potem to sprawdzimy. To jak będziecie ciekawi, napiszcie, co jest na tych mikrofilmach, to to sprawdzimy. Także tyle filmów. Ja to bieri jeszcze raz, bo ja to wszystko chyba wezmę. Ja to wszystko trzeba jakoś spakować w jakiś woreczek i słuchajcie, ja tam będę wskakiwał, bo tam już widzę jest. Patrzcie, niestety. Widzicie, tam jest jakiś wazonik. Wazonik, także tam trzeba wejść. Patrz, tam jest sól. Sól tam jest, tam trzeba wejść. Tam trzeba wejść, tam coś może być. Jak nie my, to kto? Także dobra, trudno. Będziemy najwyżej brudni. Będziemy najwyżej brudni. A tutaj to trzeba jakoś spakować. A te klucze jeszcze trzeba spakować. A co to za DVD? Carmen. O, Carmen na DVD Opera. Ty. Kto to nie wziął? Na DVD Carmen Opera. DVD wideo. <laughs> Wieri. No i dobra, tam będę wskakiwał. Jeszcze te klucze tu wyskoczyły. Pronto. Trzy klucze wyskoczyły, wiecie? To... A tam trzeba wskoczyć. Tutaj coś mi tutaj leży. Coś tutaj mam coś. Powiem wam, coś tu musi być na rzeczy. Dobra, ja to spakuję. I wskakujemy. Widzimy się już zaraz. Już zaraz widzimy się tutaj, czyli w czołgu będziemy siedzieć. Kto chce posiedzieć w czołgu ze mną? Lubicie siedzieć w czołgu? No. Jak trzeba, to trzeba. I pamiętacie tamten film? Ja jeszcze wtedy nie spodziewałem się, że to będzie jedna z ciekawszych przygód w mojej całkowitej karierze. Bo nieważna jest ilość, nieważna jest wartość, ale cała ta przygoda, cała ta sytuacja, cała ta też nutka tego przypadku, tego fartu, że do tego się doszło, że to się osiągnęło. Do czego zmierzam? Pamiętacie ten odcinek? Znaleźliśmy srebro. Cofnijcie się dla nowych widzów, cofnijcie do odcinka o znalezieniu z tej srebrnego łańcuszka z Cesarstwa Rosyjskiego. Stary łańcuszek. Tak się skupiłem na tym srebrze, tak się skupiłem na tym srebrze, że normalnie pominąłem całkowicie, co było, co wziąłem, co jeszcze zabrałem stamtąd. A powiem wam, że zabrałem to przypadkowo, bo nie zabieram zazwyczaj czego?
Tych filmów nie zabieram, zazwyczaj takich filmów, klisz. Kiedyś zabierałem, piąty, 10. raz, szukałem zdjęć żołnierzy, okazywało się, że na nich są zdjęcia rodzinne, więc w ogóle jak pojawiały się takie pudełeczka, to całkowicie przestałem zwracać na nie uwagi. Ale jak nagrywałem ten odcinek z tymi srebrami, coś tknęło mnie, żeby zabrać też to pudełko, bo te filmy były takie, wiecie, równo, równo poskładane. Te filmy były takie równo poskładane i coś mnie tchnęło, ale pamiętacie, na odcinku sprawdziłem jedno pudełko sprawdziłem, drugie pudełko sprawdziłem i był film. Praktycznie równie dobrze mogłem już wyrzucić te całe pudełko i więcej już nie brać. Ale wziąłem te pudełko z tymi filmami, zabraliśmy je i jak dalej potoczyły się sprawy. Jak dalej potoczyły się sprawy. Zabrałem je do auta. Oczywiście wziąłem te srebra na bazę, zrobiłem podsumowanie. No i co? Po dwóch dniach czas się trochę wyluzował, mogłem wrócić, mogłem odpocząć w łóżku. Miałem to pudełko w aucie i tak sobie myślę, coś mnie tchnęło, mówię, a wezmę w łóżku sobie, przejrzę te filmy jeszcze, zobaczę, wóz albo przewóz, jak nie to wyrzucamy, prawda? No i wziąłem te pudełko z auta. Słuchajcie, idę drogą, mówię, no nie, no nie dojdę do domu, no tutaj jest ładne słońce, to zobaczę sobie jeden film od razu pod słońce. Taka sytuacja, normalnie przygoda jak wilka morskiego dosłownie. To jest w tym wszystkim wspaniałe i dlatego bardzo do końca życia już tego nie zapomnę i będę to bardzo wspominał, wręcz to będzie legenda kultowa i też nutka takiego lekcja też dla poszukiwaczy nowych, początkujących, że tak widzicie, żeby znaleźć prawdziwy skarb, to trzeba wszystko sprawdzić wszyściutko, każde pudełeczko, każdy zakamarek, bo może się zapodziać, prawda? Ale też jak wszystko będziecie przeszukiwać, to też nie będziecie mieli czasu, będziecie po prostu zamkniecie swoje poszukiwania tylko w jednym hasioku, a musicie ich zrobić dużo. 50, 100, 200. Dlatego widzicie, ta nutka przypadku, farta też jest w tym wszystkim ważna, też występuje. Dlatego słuchajcie, ja wracam do domu, biorę, otwieram pudełko, prawda? Chciałem zobaczyć film i wiecie, jaki film zobaczyłem? Mega film zobaczyłem. Zobaczyłem, zaraz wam powiem co. Patrzcie, zobaczycie to, co ja wtedy zobaczyłem. Masakra dosłownie. Ja dosłownie nie wierzyłem. Dosłownie nie wierzyłem, patrzcie. Patrzcie. Masakra. Dosłownie jak to zobaczyłem, mówię nie, ale od razu ten kolor. Ale od razu ten kolor.
Zrobię jeszcze fotorelację potem, żebyście zobaczyli. Tutaj, ja mówię, no nie wierzę dosłownie, no nie. Ale tak patrzę, tu ma bicie jakieś, prawda? Mówię, wrócę do domu, żeby to wszystko zweryfikować. Mówię, no nie, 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 nie. Schowałem to, mówię, myślę sobie, a w pozostałych też jest biżuteria, a ja o tym nie wiedziałem. Zrobię mega podsumowanie. Poszedłem do domu, wróciłem do domu i nie dotrwałem do podsumowania. Mówię, kurde, muszę otworzyć te resztę tych klisz sprawdzić, prawda? Nie wytrzymałem. Zacząłem otwierać. Wiecie, co się okazało? Że w pozostałych były klisze. W pozostałych były właśnie te klisze i to był całkowity taki przypadek, że ja wracając z auta wyciągnąłem jedną i od razu w niej były te kolczyki, prawda? Rozumiecie, o co chodzi? Gdybym wrócił do domu i bym otworzył w domu jedną, zobaczyłbym kliszę, drugą kliszę, zniechęciłbym się, wyrzuciłbym to. Już nie byłoby tematu nawet. Bym do tego nawet nie doszedł. A to, że przez przypadek otworzyłem to pudełko w drodze do auta, w których akurat były te kolczyki, to jest taki niesamowity przypadek, taka niesamowita historia, dosłownie, że natrafiłem na te złote kolczyki. Zrobię wam fotorację. W środku jest turkus. Ja wam powiem, one ważą 5 gram. Ja chcę zrobić, gdzie jest waga? Już idę po wagę i wam też to pokażę. Chociaż nie, ja w transporcie zostawiłem. Ale kolczyki ważą 5 gram. Patrzcie, ciężkie. To nie są jakieś te, patrzcie. One są normalnie ciężkie, złożone są z dwóch takich tych. To te małe ważą po gramie, prawda? W środku jest turkus. Ma sygnaturę 14, czyli 14-karatowe złoto, 585 próba. W środku turkus, jakieś sygnatury jeszcze złotnika. No i co? W następnym odcinku zważę, bo w transporcie zostawiłem wagę, ale ważą 5 gram z tymi kamyczkami turkusowymi, chyba prawdopodobnie turkusowymi, z tego co ja jeszcze z nikim tego nie konsultowałem. Ale te kamyczki na moje oko takie nie za duże są. W środku mają dziurkę, czyli są puste też w środku, czyli ważą gdzieś do grama, czyli jest tutaj 4 gramy złota. Na złom w przeliczeniu to jest 180 zł, 180 za gram, to jest około 600-700 zł. Mamy tu 600-700 zł normalnie na polskich śmietnikach leżało w kliszy. Rozumiecie, jaka ta historia jest niesamowita? Ktoś też myślał sam, że wyrzuca filmy. Nie wiedział, że w jednym mogą być złote kolczyki. No dosłownie to jest niewiarygodne. Masakra, jak do tego doszło.
Dosłownie nie, jestem w szoku. Tak dawno złota nie było, a tu kolczyki 5-gramowe, 5-gramowe razem, cały zestaw, masakra dosłownie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, z turkusem, jeszcze fotorelację zrobię, tej próby wam. No i co, no ktoś nie wiedział, ale przez nasze szczęście my je znaleźliśmy, chociaż powiem wam, że to nie jest tak, że pierwsze lepsze takie sprawdzenie i już szczęście będzie, wyjdzie, że szczęście, prawda? Nie. Sprawdzałem, żeby znaleźć te kolczyki, naprawdę setki, jak setki zakamarków, setki takich właśnie dziwnych, dziwnych jakichś w torebkach, jakichś, wiecie, ze słonecznikiem, prawda, jakichś zabrudzonych zakamarków, jakichś tych i naprawdę ciężka praca się opłaciła i ciężka praca tylko gwarantuje sukces. Na pewno nie jeżdżenie takie na rowerze czy coś, patrzenie na gdzieś tam co jest wystawki, żeby znaleźć złoto, naprawdę prawdziwe rzeczy, to mówię wam, najlepiej trzeba by było zobaczyć, jak ja to robię, kilka dni, tydzień, to byście to by dopiero byście zrozumieli, jak można znajdywać, szansę mieć na znajdywanie regularnie takich, no złota na przykład, prawda, powiedzmy, i srebra, cały czas jest srebro i wszystko, prawda, wszystko jest. Dlatego pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że ta historia jakąś lekcję, jakąś motywację jakąś wam da. No i co? Lecimy dalej na poszukiwania. Lecimy dalej na poszukiwania. Jest złoto, jest złoto normalnie. 5 gram, 5 gram. 5 gram normalnie złociszona. 5 gram złota. Masakra. To takie masywne jest, powiem wam. Tu takie kule ma złote. To jest masywne. Tu ma taką tą zawieszkę, ale od razu jak to wyciągnąłem, to widziałem, że jest coś na rzeczy. Widziałem, że ten kolor, za dużo widzę stali nierdzewnej i tych innych rzeczy i wagi. Już się po prostu tak, że już, ale zaraz, także próba zaraz będzie fotorelacji. Obserwujcie odcinek, w którymś momencie będą zdjęcia z przybliżenia. Mamy złoto, polskie hasioki. Mamy złoto. To jest piękne. Dzięki wam. To wy jesteście ojcami, matkami tego sukcesu. Także dzięki, że mogę właśnie przeżyć przygodę, dzięki wam przygodę, jedną z przygód ciekawszych swojego życia, swojej kariery. Dziękuję wam.
No i chciałbym jeszcze zaznaczyć, że na złomie wartość jest między 700-800 zł, ale to są stare próby, widzę stare bicia. To muszą być bardzo stare, stare kolczyki, których na pewno wartość jako zabytek jest o wiele, o wiele większa. Dlatego myślę, że nawet parę tysięcy za takie stare kolczyki. Tylko są tutaj, ten jest, że tak powiem, no trzeba go by było włożyć w szyny, że tak powiem tutaj, tak? No brakuje mu tego elementu. Ktoś złoty element jeszcze gdzieś. To już na pewno takiego elementu cienkiego już nikt nie znajdzie. Nie połapie się, że to może być złoty. Pewnie ktoś odda na złom jako kabel miedziany. <laughs> Dobra. Ale pewnie mam. Słuchajcie, skoro na złomie, tak myślę, no nie? Skoro na złomie 700-800 zł, to myślę, że na pewno jako zabytek, jako te piękne bicia takie tutaj są, złotnika, myślę, że 2000, myślę, że 1000 zł są warte, także 1000 zł na polskich śmietnikach. Co następnego będzie? Powiedzcie. No i co, taka miejscóweczka, a tutaj torebka. I patrzcie, o tym właśnie mówiłem. Patrzcie, jaki piękny wazon, masakra. Pisze 50 zł, prawie 49 przecena. Ferwal Ceramics, Made in Portugal. Portugalski taki piękny wazon ceramiczny. Takie ryby, wspaniale oni to robią. Handmade, tak? Handmade, handmade, handmade painted, malowane handmade. Także handmade, własna robota. Nie już patrzę, pisze handmade, hand painted in Portugal. Sygnatura, czyli porcelana portugalska. Nowa porcelana portugalska. Ale znalezisko fajne, ale fajny porcelanowy wazon z rybą. Masakra, piękny, piękny. Naprawdę. Do czego to może służyć? To nie wazon. To by był na jakieś rzeczy, prawda? Że tak powiem. Ale wspaniałość, wspaniałość. Normalnie mega znalezisko. Dobra. Bierzemy to i lecimy dalej. Taka miejscowa. I nie wiem, czy bloki osiedla, osiedla bloki. Nie wiem, czy bieli ten odkurzacz wygląda na, powiem wam, czyściutki, nowiutki, zadbany, lśniący, śnieżno-biały, jakby był niedawno kupiony. I ma nawet tą całą... A czego tu brakuje? Aha, tego pistoletu brakuje. A to jest całe? Tak. To nie wiem, nie, no też brakuje chyba czegoś, czy co? Jak myślicie? I ten...
I ten cały, i ten cały, i ten cały. O. Ten nawet odkurzacz, prawda? Także to jest z kontaktem. To nie wiem, czy wziąć, czy nie. Jak myślicie, bierzemy to, czy nie? Tutaj ta woda, nic nie cieknie. Nie wiem, takie znalezisko. Jakby zadziałało, by było fajnie. A całe wygląda tak. Tylko czego tu brakuje? Czy to nic nie brakuje? Ja go chyba wezmę całego. Fajny odkurzacz wam powiem. Jak nowy. Zobaczmy, może będzie ta góra od niego gdzieś tutaj. Bo szukamy tej góry od tego odkurzacza. Bo coś mi mówi, że brakuje tutaj dołu, prawda? Musi tak być po prostu, najwidoczniej. Bierz go. Bierz odkurzacz. I nadciągamy, normalnie nadciągamy. Fu. Najbardziej lubię właśnie takie leśne, półleśne hasioki, prawda? Nadciągamy. Co my tu mamy, co my tu mamy? Coś ciekawego, buty. Na razie nic. O, widzicie, patrzcie. Czy ktoś tu grzebał, o. Jakiś śmietnikowy artysta grzebał tu w depozycie. Widzę. Szukał skarbu. No dobra, coś wyskoczy, to się z wami połączę. Tu widzę zasłona chyba jest, tak? Szczyty. Dobra, lecimy dalej. Teraz taki mamy hasiok, teraz mamy taki tu hasiok. Mijamy. Widzicie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Opony. Opony. I od razu przechodzimy normalnie tutaj. Jak się wyskoczy, się z wami połączę, bo tutaj już czekają, co tu czeka. Czeka na nas coś tutaj, czy nie? Muszę włączyć latarkę i to wszystko posprawdzać. Tu następne hasioki. I wygrzebałem stamtąd, ale tu coś. Zobaczcie. Też jakby ozdoby. Sprawdzę to zaraz. Też jakby ozdoby, ale na razie wygrzebałem. Zobaczcie. Kolekcjonerskie, fajne, fajne, artystyczne zrobiłem. Świnki Pepy jadą autem takim. Fajne, jakieś kolekcjonerskie auto. Świnka Pepa. Peppa Pig, rok. Datowanie 2003. Czyli praktycznie 20 lat to ma. Zakurzona stara zabawka. Pierwsze świnki Pepy kolekcjonerskie. Patrzcie. Fajne, fajne. A tutaj jeszcze nie wiem, czy to jest z tego. Możliwe, że tak, z tego, że można zmieniać. Może jechać każdy, prawda? Bo mogą patrzeć, ile tych świnek może jechać. Także takie jeszcze rodzina. Kolekcjonerskie figurki.
Fajny strzał, fajne te figurki. Tu nie wiem, i kalkulator jakiś wyskoczył taki. Boleil. Boleil. Nie wiem, stary może być, trzeba sprawdzić baterię włożyć. Co to w ogóle jest za urządzenie? Jakaś taka latarka dziwna. Dobra, jeszcze sprawdzimy to. Tutaj taka miejscowa, musieliśmy wrócić, bo transportem zagradzaliśmy komuś na drodze, to musiałem wrócić, a skończyłem na tej lampie. Patrzcie, to się okazało się, że karton, a to taka lampa wielka. Fajna lampa. Można by było jej jeszcze użyć? Taka blaszana, normalnie na ledy. Cała lampa na ledy. Cały szkielet taki. Elektronicy, jest to coś warte? Jak myślicie? Jak myślicie, jest warta ta lampa coś? Nawet, nawet ten szkielet. Fajny, do biura gdzieś, prawda? Jak najbardziej. Na żareniówki. Wygląda świeżo, jak nowy. Tam się podłącza. Tutaj też. Coś remont robił. No i Simsy czwórka wyskoczyły z tego hasioku. Simpsony czwórka. Dwie płyty. W super stanie. Jak nowe, także oczywiście, że bieli. Klucz jest tutaj. Także to bieli. Lampę bieli. I lecimy normalnie. I tutaj już powiem wam, że w tych butach miałem nie sprawdzać, bo takie stare leżały buciory, no nie? Ale mówię, a zobaczę. I patrzcie, co się wysłoniło. Nowe klapeczki. American. Nowiutkie. A właśnie mi brakowało. Akurat mój rozmiar. Akurat, patrzcie, nowe klapki po domu. Chodziłem bez klapków teraz całkowicie. Także spoko, tego potrzebowałem. Nowe klapeczki American. Nowe. Tu ani razu już jeszcze ich nie używał. Nówki. 43, 44, 44 mój rozmiar. Dobra, fajnie. I lecimy do następnego hasioku.